Ja pierdzielę, jaki szalony, ty, jaki ponton. Jaki głupek. Jest. Niesamowite, co? Niesamowite. A ten ładniejszy jest. Niesamowite. No musicie to zobaczyć.
Kurde.
Rafał, powiedz, co się stało?
No cóż, <laughs> wyszła moja zgrabność. Pojechaliśmy z Józiem na pstrągi, szukać tych pstrągów. Znalazłem takie miejsce, gdzie woda troszeczkę zwalniała nurt, bardziej nawet takie rozlewisko. Chciałem wejść na kamień, żeby mieć więcej pola manewru do rzutu. No i wchodząc na ten kamień, wpadłem po kolana w wodę. No i przez to troszeczkę nam się wczorajszy dzień wędkowania skrócił, bo trzeba było wrócić do domu, suszyć to wszystko. No ale dzisiaj jesteśmy już tu, więc mam nadzieję, że całe to niepowodzenie przekujemy w sukces.
No dobrze, a jak pstrągi?
Ani brania. Nic.
Ani brania. No właśnie, to jest... Ale teraz ja muszę powiedzieć, dlaczego ja nie pojechałem na pstrągi, bo to jest też bardzo ciekawa historia. W tej zatoce, w której do tej pory żeśmy cały czas łowili, zauważyłem naprawdę ogromne stada linów. Pięknych, grubych prosiaków. No nie mówiąc o tym, że Rafał jednego takiego lina trafił. No i teraz kto ma większego szczupaka?
<laughs> Dobrze, że dodałeś.
Kto ma większego szczupaka? No mój jest taki sobie, a twój?
No, wydaje mi się, że chyba może być godny, bo tak jakiś ciężkawy.
Ty, twój chyba lepszy.
Chyba tak. Albo taki wariat.
To mój taki o.
No jeszcze swojego nie widziałem.
No pokaż swojego. Pokaż mi swojego okoń jaki ogromny.
Ty! Nie, to jest za kapotę. Coś.
Co masz za kapotę?
Nie wiem.
No pokaż. No. Jaś. Jaś potwór.
Lin. No i taki oto lin. Wiadomo.
Płyń. Tak więc wypłynąłem samemu na tą naszą zatokę. Podsypałem liną troszeczkę jedzenia tam w okolicy, w którym się kręciły. No i tak na początek popłynąłem, aby rozruszać się troszkę szczupaczkami. O! Zobaczcie, sam koniuszek ryjka. No, ryjek. O matko i córko, dawaj tu. O. Przepiękny. Ale wiech. Ale okonisko. A nie, to szczupak, kur... No. Dziadyga jaka. Dawaj to. Tak więc liny były już podsypane. No kurde, zobaczcie jak tutaj. Tak, no, liny są ciekawsze. Liny zostały podsypane. Ja sobie ustawiłem ponton na dwóch kotwicach, aby stał nieruchomo. Przezbroiłem sobie jedną z okoniówek na takiego delikatnego fiderka. No i tak stoję godzinę, obserwuję ogólnie to wszystko. No te liny sobie pływają dookoła. No i tak delikatnie mówiąc, mają mnie serdecznie w dupsku. O, zobaczcie, pokaż. Fajny.
Ale zobaczcie, na jak małe gumy
Tak, to jest niesamowite. No, na malutkie gumki wszystko.
one biorą, nie?
Tak, no i tak, no i liny nie chciały. Tak więc potem sobie tego fiderka przerobiłem na spławikówkę, spławik zrobiłem z woblera. Nie będę wam tego pokazywał, bo to po prostu taka błazenada troszeczkę, ale wiecie, człowiek sobie wbije coś do głowy, widzi te ryby i tak, wiecie jak to jest, 50 na 50. Albo się uda, jak się uda, to sukces będzie niesamowity, albo się człowiek totalnie zbłaźni. No ja się zbłaźniłem, mimo tego, że byłem totalnie cicho, nie udało mi się żadnego lina złowić, ale wieczorem popłyniemy na tamtą zatokę dzisiaj i sprawdzimy, czy ta kukurydza jeszcze leży, bo mi się wydaje, że one po prostu tej kukurydzy nie jadły. Tam całe dno jest, no jak się tam kawałek tego dna zahaczy, to się aż ochotka wysypuje z tego dna, więc one raczej do takiego żarcia były przyzwyczajone. A nie wiem, kukurydzę to one może pierwszy raz w życiu widziały. No ale z drugiej strony, no powinny tą kukurydzę jeść, ale może wieczorem dopiero, albo w nocy, a ja po 2 godzinach po prostu zrezygnowałem. No i wziąłem spinning i tam sobie zacząłem rzucać. No, trochę.
Tak więc no, wczoraj jakiegoś szału specjalnego nie było, tam jakiś szczupaczek, tu jakiś okonek, tam coś spadło. A dzisiaj stwierdziliśmy, że koniec siedzenia w jednym miejscu, ruszamy się gdzie indziej. No i właśnie jesteśmy w całkowicie nowej zatoce, w której jeszcze nie byliśmy. No, ładnie się prezentuje. Rafał od razu złowił w pierwszym rzucie szczupaka. Ty, w pierwszym rzucie?
No właśnie, tak. Żeby się nie okazało, że później nic.
Ja pierdziel, no to no niestety zatoka już jest spalona, jak widzicie, bo w pierwszym rzucie została złowiona ryba, ale piękna, co? Zobaczcie, jak to malowniczo wygląda, kurde. Fajnie, fajnie.
Jeszcze taka ciekawostka, dzisiaj był kurier u nas, bo tak się zastanawiamy ogólnie, że tak w tych zatokach, że te krótkie ryby, a może te większe, no wiadomo, że one są przed tarłem, a może te większe są na wejściach do zatok. No i faktycznie na wejściach do zatok widać te ryby, ale one nie chcą żerować w żaden sposób. Nie można ich skusić do brania. No i tak kombinowaliśmy. No i tak przyszedł kurier dzisiaj i tak patrzył, o, wędkarze, wędki przed domkiem tego. No i tak już zaczął z kurierem gadać. No i co się okazało, że większe ryby, większe szczupaki są w całkowicie innej zatoce. No ale za mało mamy czasu, aby już przenosić łódkę i tam próbować, więc stwierdziliśmy, że się jeszcze dzisiaj pokręcimy tutaj w tych nowych, no, jakichś takich nowych, nieodkrytych miejscach w tej okolicy, a tamtą zatokę będziemy męczyć za rok, moi drodzy, bo to na pewno nie jest koniec tej przygody. Ogólnie szkiery są rewelacyjne. Ja czytam te wasze komentarze. Ja wiem, że to nie są komentarze wszystkich, bo ci wędkarze, którzy jeżdżą za granicę i lubią poznawać nowe miejsca, to wiedzą, jak to wygląda w praktyce, ale to czytałem takie komentarze. Takie okonie, to sobie na Mazowszu możesz łowić. No dobrze, kurde, tam łów sobie te okonie na Mazowszu, a ja czasem lubię przejechać się, czy to na szkiery do Szwecji, czy gdzieś do Niemiec na jakąś rugię, czy gdzieś do Holandii, czy do Hiszpanii. To są plany na jakieś w ogóle nowe kraje jeszcze tam odkrywać. No, co kto lubi, no. A jak ktoś lubi tylko na Mazowszu łowić okonie, to oczywiście ja tego nie neguję. Każdy ma prawo wypoczywać, tam bawić się w taki sposób, jaki lubi, jaki sprawia mu po prostu frajdę i przyjemność. I to chyba w życiu jest ogólnie najważniejsze. Nie wiem, po co takie przytyki, po co takie złośliwości. W ogóle nie potrafię tego zrozumieć, ale no nie wiem, no może to ja nie potrafię. A jak ktoś rozumie, to niech napisze, bo ja tam nie wiem. No dobra, co, bierzemy się do roboty, popływamy, pomęczymy te szczupaszki, może się jakiś większy w końcu trafi.
O, ja przestałem gadać, a Rafik, proszę bardzo. Oj, grubsza rybka, ładniejsza, piękniejsza.
Zobaczymy.
No pięknie.
No gruba, no i zobacz, i skończyłem gadać o grubych szczupakach. Proszę bardzo, pierwszy się melduje.
Czekaj, poczekaj, bo jeszcze nie wiadomo, co to jest.
No ale no co, no przecież nie Amur.
Znaczy szczupak na pewno, tylko czy...
Chyba że okoń 58. I wtedy wygrywasz konkurs.
Ty, ale naprawdę ciężki jest, bo nie mogę go...
No wielka ryba, dobrze. Tu masz większy podbierak na wierzchu w razie czego. Ale w ogóle go nie widać.
Tak, cały czas jest przy dnie.
Duży szczupak, ale metrówka, stary.
Jest duży szczupak nawet.
Ale jaka, kurwa. Jaka metrówka, poczekaj.
Ty, bo ja mam tam fluorokarbon. Weź podbierak.
Czekaj. O, zejdź z niego. To jest metrowy szczupak.
Yeah!
Ale jaja.
Na gumkę 3-calową.
Moi drodzy, ale jaja, zobaczcie, no przestałem wam gadać o tych dużych ryb nie ma. Proszę bardzo, są, tylko trzeba ich poszukać. Brawo, Rafał. Ale kurwa, aż jestem przeszczęśliwy. Trzymaj rybkę, zabieraj. No kurwa, będzie metr czy nie będzie metr?
Chyba nie, ale zobaczcie, jaka gruba ryba.
No, stary, ale to i tak. No, słuchaj. No jest 93 takie.
93. Piękny. Wpłynęliśmy w nową zatokę. Nie wiedzieliśmy do końca, czego się tu spodziewać.
I Rafał złowił fokę. Zobaczymy, jak ładnie odpływa. 90 to... Ty, a ja byłem pewien, że to metr, kurwa, gruba, no.
No ale zobaczcie, jaka gruba ryba.
Dawaj. No.
Poszedł.
Majestatycznie odpłynęła. Kiepa. Ale fantastyczny dryfik. Ja pierdzielę. Pyk, pyk, pyk. A tutaj zobaczcie, jakie są kamienie. Może coś tutaj przy tych kamieniach będzie siedzieć. Hopa. I przy kamyczkach szukamy szczupaczka. Pyk. No i co, szczupaczki, jesteście tu? W kamyczku czy nie? Jo, ale ładnie. No i właśnie dlatego czasami lubię pojechać gdzieś dalej niż na Mazowszu, nawet po to, aby oczy nacieszyć takimi widokami, no bo no nie wszędzie takie widoki są. Ale tu zaraz ktoś napisze, w Polsce też może być ładniej. No może być, po Polsce też jeżdżę. Oczepta się. O.
Sama ta otoczka tego wyjazdu, wiesz, planowanie, to wszystko, to też ma swój urok.
Tak. Ale ludzie tego nie rozumieją, a nie rozumieją ci, którzy nie jeżdżą po prostu. I tyle, no. Jest. O.
O! O! Ale mniejszy. No gdzie idzie? Może kotwiczkę? Hmm? Ale jak gumę połknął, jakie one są naprawdę w żerze. Chodź kolega, chodź. Józek pochlastał. Kopaczek do wody. A uciekł. Dobry bąbel. A teraz pokażę wam takie urządzenie, które część z was zna na pewno, ale ci, co nie znają, to zobaczą, a pozwala to zaoszczędzić parę złotych na główkach jigowych. O. To jest taka ostrzałka do haków długopisowa. Kosztuje grosze dosłownie. Robimy pyk, pyk. I hak jest znowu ostry. O, elegancko. I można dalej łowić rybki. A w takich miejscach, gdzie jest dużo kamieni, gdzie te haki się cały czas tępią, to no, coś takiego naprawdę jest bardzo przydatnego. Chcecie, to wrzucę wam linka pod filmem do takiej ostrzałeczki. Mówię, a pozwoli wam to zaoszczędzić kupę pieniędzy w czasie całego sezonu. Ach, jest. Ale widziałem jak wyszedł. No.
To też taki chyba godniejszy.
Lepszy, lepszy, no, lepszy. Tak. Ej, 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 on idzie tutaj, idzie do mnie. O, kolego. Zobacz, ładna ryba.
No piękny, ty. Podbierak.
No. Ty, to chyba ten twój, wiesz? A to on jeszcze jest. Dobra. To nie, może. No. O panie, ale połknął.
Operacja.
Operacja, kolacja ta. Zobacz. Upierdzielone. Ale dobrze hak widać, więc... O, zobacz, elegancko wylazło.
Jenemik.
Tak. Monotematycznie.
Poczułem go na chwilę.
A, ukuł się.
Ja.
Masz?
Tak, no.
No i to elegancko.
No ten sam.
Tak?
Podejrzewam, bo z tego samego miejsca.
No widzisz. Czyli poprawił. Duży?
No na razie go nie mogę podnieść, powiem ci, ale...
Oj, spadł.
Kurde, to jest to, nie? Zastanawiałem się, czy nie zmienić tego fluorokarbonu.
A, no, a to są ci uciął?
Tak.
Stalkę załóż, to jest szkoda fluorokarbonu w ogóle.
No.
No niestety kolega uciął mi ogonek, ale nic nie szkodzi. Założymy, albo może nie, albo może tak. Założymy podobną. On strzeli jeszcze raz, jestem na bank pewny. O, gdzie mi tam kolega podrzuca? Co to za...
Na dobre i na złe.
A, no nie, no jasne, spoko, spoko. No, gdzieś tu powinien być. No wyskocz. Ajajajajaj. Nie wyskoczył, ale ja wiem, gdzie ty jesteś. O, jest. Jest, jest, jest. O, ten będzie lepszy chyba. Chociaż podobny. No, gzdylu. <laughs> Patrz, ładna ryba.
Tak, no.
No, zobacz. Piękny, Jezu, jakie ładne te szczupaczki są. Nie, no tak sobie wyjmę bez podbieraczka. Tak, kiedyś to były czasy, jak człowiek na rugi 90 z kija strząchał. Bo za małe. Chodź tu, byczku, do mnie. Już. Hopa. Gumki oddajemy.
Ale naprawdę aktywne są.
No, mega. No to tak mi ten, tylko do kamerki tak go, o, bąbelek. I hopa. Foczka poleciała. Patrz, ile razy zaatakował, co?
Tak, no. Ale to znaczy, że są, wiesz, naprawdę agresywne i chcą jeść, nie?
Tak, są w żerze.
Czyli ogólnie morał z tego taki, że jakbyśmy troszeczkę aktywniej łowili, a nie siedzieli cały czas w jednej zatoczce, to byśmy łowili większe ryby, pewnie metrowe byśmy znaleźli. Ale przykotłował.
No coś niesamowitego to jest.
No. Dobra, też go bez podbieraka.
No ten troszeczkę mniejszy.
Troszkę mniejszy, no. Chodź tu, kolega. O, dobra. To jest szybka operacja. O, gumka wyszła. I hopa. To z wody tam gdzieś.
Tak, no.
To może metrówa kolejna.
Nie. Nie, lżejszy, lżejszy, ale fajnie, że jest.
Fajnie, szczupaku, że jesteś z nami. No taki no. Tak zwany sportowiec. I hopa. Dobra, tam łowię swoje ryby, nie będę przeszkadzał. Co ciekawe, tutaj są takie warunki, że można łowić troszeczkę większymi przynętami i rzucałem wahadłówkami, obrotówkami większymi, rzucałem dżerkami. Ni cholery, kurwa, żadnych brań, tylko małe przynęty. Taka pora roku. A tak było romantycznie, tak się pięknie ten nasz związek zapowiadał. Wspólne pływanie, wspólne ryby, nawet już żeśmy wspólne łowienie karpi planowali. I wszystko było dobrze do momentu, kiedy Rafał zobaczył okonie. Wypatrzył je, pierwszy był. To nic, ja mu nie żałuję, ale bezczelnie wyłowił wszystkie i się nie podzielił. Nawet mruknąć nie zdążyłem. Także ja pamiętliwy, Rafale, nie jestem, ale o wspólnych nocach w namiocie zapomnij.
Słuchaj, bo tu jest głaz.
Widzę, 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 są głazy, no. Tak jest okej?
Tak. Brawo. Ale okoń, ale okoń, kurwa.
Okoń?
Okoń, ja pierdolę.
Pokaż go tu, do mnie.
Piękny okoń, piękny.
No, fantastyczny. Gratuluję. Ja pierdolę.
Tego samego miejsca.
Okoń, okoń, okoń.
No, widzę, widzę, widzę. Też gruby, ale troszkę mniejszy. Ale że się wstrzelił. Dawaj mi ją tutaj, pokaż tutaj, ładnie pokaż. Bliżej podejdź.
Tak na nie czekałem.
Czekaj, bo cieniuję ja. Ale wielki. Ja pierdzielę.
Coś niesamowitego. Jest praktycznie rzut po rzucie. Ten bardzo podobny do tamtego. Rozmiarem.
Jest.
O, pięknie.
Jest.
Pięknie, pięknie, pięknie Seba.
Wow. Okoń.
Nie trafiony, ale dobrze.
Nie, bo on się przepiął.
Ładny. No powiem ci. Miara.
Nie.
Ja ci go zmierzę.
Ale nie, on nie ma 4, co ty? Zobaczcie, jak to w życiu i na rybach jest. Wczoraj Rafał się kąpał, miał fatalny właściwie dzień, bo nie złowił żadnej ryby, a dzisiaj rozbił okoniowy bank. I to jest właśnie piękne w wędkarstwie. No, w życiu też tak czasami bywa. No, nie żegnam się jeszcze całkowicie, bo jutro ostatni dzień, a wiadomo, że jak ostatni dzień, to na pewno jeszcze coś się wydarzy. Z tym namiotem to oczywiście żarty. Ja z Rafałem z chęcią na karpie pojadę i ogólnie bardzo się cieszyłem z jego szczęścia. Ale tylko z jednej strony, bo z drugiej strony myślałem, że szlak mnie trafi i z pontonu go wyrzucę. I jak to teraz wytłumaczyć? Takie zwykłe wędkarstwo, takie głupie łowienie ryb, a w normalnym człowieku potrafi tak negatywnych emocji wzbudzić. Ciekawy jestem, jakie w was wywołują emocje takie sytuacje. Napiszcie w komentarzach. A to na dzisiaj wszystko. Zostawcie łapkę, suba. Trzymajcie się na razie. Cześć!